Cześć wszystkim! Carotina, Carotina, chodźmy razem się spotkać z nią. Carotina, Carotina, przyjaciele jej już tu są. Pomiś, niestrudzony tropiciel. Bulciace, kochana kuchareczka. Buzik, pogodny łakomczuch. Van Jean, długoręki artysta. Papriko, niezły rozrabiaka. Carotina V I P, Carotina V I P, Carotina Super V I P.
Wesołych świąt!
Niesamowita ta noc wigilijna. Mam wrażenie, że słyszę tysiące szeptów. To wszystko prośby do świętego Mikołaja. Tyle tych próśb, ile gwiazd na niebie.
O, święty Mikołaju, przynieś mi proszę nową lodówkę.
E, Mikołaju, chciałbym nowe pędzle.
Ho, ho, ho. Chcę dostać tort czekoladowy. Mm.
Nie obraziłbym się, gdyby ten cały święty Mikołaj zostawił mi pod choinką czerwony kask motocyklowy.
Święty Mikołaju, przynieś mi proszę tablet.
Ja też mam prośbę do Mikołaja. Chciałabym dostać jakąś ciekawą książkę. Choinka już ślicznie ubrana i tylko czeka na jego przybycie. A właśnie, przyjaciele, chcecie może zobaczyć moją choinkę jeszcze przed Mikołajem? To chodźmy. Zapraszam do zabawy. Jakiego koloru są bombki na mojej choince? Przyjrzyjcie się uważnie. Powiedzieliście, że bombki są niebieskie i czerwone? Bardzo dobrze! Spójrzcie, na ekranie widzimy choinkę i jedno zdanie. Choinka jest ubrana. Tylko że wyrazy są pomieszane. Uporządkujemy je? Zobaczcie. Choinka jest ubrana. Powtórzcie teraz to zdanie. Choinka jest ubrana. Kochani, zabawa zabawą, ale już pora spać. Chodźcie, wracamy do domu. Hmm? Hmm? O! Wypadek! W moim ogrodzie rozbiły się sanie świętego Mikołaja!
Ale co się stało?
Święty Mikołaju, jak się czujesz? Potrzebujesz pomocy, święty Mikołaju?
Okropna katastrofa. Lejce mi się wyśliznęły. Nigdy mi się coś takiego nie zdarzyło. I co ja teraz zrobię? Jak dostarczę w tym roku prezenty?
Biedny Mikołaj! Jaki biedny! A my wszyscy jeszcze biedniejsi! Co będzie ze świętami?
Och, posłuchaj, Karotinko, pomożemy świętemu Mikołajowi?
Ha? Dosyć już marudzenia! Trzeba natychmiast wziąć się do pracy! Boże Narodzenie jest bardzo ważne!
Ho, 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 ho.
Zaraz się załatwi! Witamina Super Bip!
Carotina lotniczka! A teraz objedziemy świat we dwójkę, drogi święty Mikołaju. Ja będę ciągnęła sanie, a ty będziesz mi wskazywał drogę.
To jest świetny pomysł.
<laughs> To co robimy? Już gotowy? Ruszamy? Przed nami tysiące kilometrów i miliony domów!
Mhm.
Hurra!
Hurra!
Powodzenia!
Powodzenia!
Szerokiej drogi!
Ojej, zaczekaj, Carotinko! Byłem tak przejęty, że całkiem zapomniałem o najważniejszym. O prezentach!
O! Och! O!
Ha! To jest dla Bulcice, a to, o proszę, dla ciebie, Żan. Dziękuję, przyjaciele!
To my dziękujemy, Mikołaju.
To my dziękujemy, Mikołaju. Jesteś super!
Jesteś super!
Dla Pomisia też coś tu mam. I dla Papryka, a dla ciebie, Buziku, mam tort!
O, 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 o. Dzięki, Mikołaju!
Mikołaj, jesteś fajny gość, serio mówię! Do widzenia, świąt wesołych, noc niezwykła dookoła, bo prezenty fruną z nieba, skrzydeł wcale im nie trzeba, z tej radości brak nam słów, Mikołaju, wróć tu znów!
Haha! A! Jej! Hej, zatańczcie z nami! Hej, hej, tańczymy! Tańczcie z nami!
Carotina super.